Witam wszystkich na kolejnym odcinku z GTA na moim kanale. I dzisiaj będziemy robić pojazdy eksportowe, że będziemy kraść i potem sprzedawać. I dzisiaj z nami grają Alan i Jock. Przywitajcie się.
Dzień dobry. Dzień dobry, cześć czołem.
Siema.
No i jak słyszeliście, będziemy dzisiaj sprzedawać auta.
Dzień dobry. Tak, jeszcze raz dzień dobry, cześć czołem.
<laughs> No cześć, cześć. Dobra.
Dokładnie.
To robimy, tak? Tylko widzowie, muszą się... Będziemy robić tylko klasy wysokie. <laughs> Bo tak to się nie opłaca. Dobra. Dobra, namierzamy pojazd, oby była klasa wysoka. I zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na moim kanale, bo noż kurde, standardowa. Bo zaraz będzie 300 subskrypcji. Ledwo co, ja sobie nagrałem tylko jeden film, jak mam 200. A już jest 300 prawie.
Ej, właśnie.
Zostaw paruwa, zostaw suba, nie bądź paruwa.
Słuchajcie. Dokładnie.
Dokładnie.
<laughs> Przepraszam.
<laughs>
Słuchajcie, drodzy widzowie, bo jak byście sobie przed chwilą cofnęli i zobaczyli u naszego kolegi Milana, to tam jest nazwa auta i powiem wam historię, gdzie mój net był z minusa, a nie kurde z UPC.
O, fajne auto.
No, ten Z. Chodź, wskakuj, co nie? I okazało się, że weź wezmij swoje auto, czy wiesz, ten.
<laughs> Kto?
Tak, czy jest już egzekun.
I co nie? I gram sobie z kolegami.
Mhm.
I okazało się, o kurde, nie widzieliście tego, że ogólnie robię sobie pojazdy eksportowe i tamten samochód jak się nazywał, tam Alpęch, nie wiem jak się, już nie pamiętam, nie widziałem. To, co nie, to było tak, że ja szukam go, szukam go po zdjęciu i okazuje się, że on jest na parkingu. Później patrzę, wjeżdżam na autostradę i wywaliło mi GTA.
Bardzo smutna historia z życia Alana.
<laughs> No.
Dokładnie, polecam.
Zostawcie łapkę w górę dla tej historii.
A, dokładnie, zostawcie łapkę w górę.
Połowa tego odcinka to będzie Alan opowiadający historię swojego życia.
Dokładnie. Dobrze i drodzy widzowie, pamiętajcie, jeszcze zobaczcie następny, wcześniejszy odcinek nasz, gdzie wystąpiłem ja, Jock i jeszcze jeden taki
Przemek.
kolega.
Przemek.
Przemek, dokładnie, Kuba Przemek.
Przemek.
I tam też był Piotrek.
Taki tam Przemek.
Ale dobra, przecież mogłeś powiedzieć, że to jest montaż.
Pamiętajcie, zostawcie tam też łapkę w górę. Bo
Dobra, dobra, kurde.
Wszędzie.
jeśli nie, to przyjdzie wam tata i zacznie wam lać pasem, bo przyjdzie z wywiadówki.
Dobra, cicho.
Widzowie, my już kradniemy pierwsze auto. Weź już ktoś wyjedź tym suwem.
Ja wezmę go.
No, zabiłem wszystkich praktycznie, a jeden tu został więc.
Ale mi chodzi, że suwa. No suwa!
A super.
Pierwszy, no jeszcze mnie rozjechał. Suwa trzeba wziąć, bo obijesz i co? Będę musiał płacić.
Ja opresorkiem przeleciałem, także.
Dobra, Milan, pojedziesz moim Z-Type'em, okej?
No dobra. To sobie auto.
Jest problem, bo ja zostawiłem na dachu mojego opresora i nie umiem
To białe auto.
Okej.
tam wejść.
No to pojedziesz z Milanem Z-Type'em moim. Chodź. I cięcie, dawaj. Koniec.
Jest! Wysoka! T20! Łatwo.
Wysoka!
Dobra.
Wysoka! <laughs> Dobra, widzowie. My zaraz będziemy przy T20.
Dokładnie.
T20 to było... To auto kiedyś było najszybsze. To jest ten taki sportowy z wysuwanym tym.
Prawda.
Kiedyś.
O nie, tutaj chyba będziemy musieli Kurumę śledzić. Oj tak, jedź za nią, jedź za nią, jedź za Kurumą, jedź za Kurumą.
Ja właśnie do was Kurumę jadę.
Czekaj. Że niby
Ja też jadę Kurumą.
Nie strzelaj, jedź za Kurumą, po prostu nie strzelaj.
Nie strzelaj. Ej, to jest kuruma nieopancerzona przecież, co nie?
Jezus, przecież... Podjedź.
Nieopancerzona to jest kuruma.
No, nie opancerzona, ale jedź za nią.
No, akurat tu na skręcie jechałem.
Nie może wykrycie podskoczyć.
Uważaj!
Bo wykrycie nie może być wielkie.
Odsuń się ten.
No
Trochę.
Aha, dobra, no tam.
wykrycie jest na połowie, <laughs> uciekaj.
A ty już jesteś bez tego cięcia, co nie?
Aha, takie coś wykrycie, dobra, rozumiem.
Czy jak?
Przecież mówiłem.
Dobra.
Minutę już temu mówiłem.
Ale taki fail.
Weź bądź cicho. Jaki fail?
Ciekawe, jak ta krywka będzie daleko. No wykrycie, wykrycie, cofaj, cofaj, cofaj!
Ej, bo ta kuruma okradła mi mój kolor.
Zbysiu, cofaj!
Ej, bo ta kuruma okradła mi kolor, ja mam taki kolor kurumy.
Cofaj! Wiem, właśnie się dziwiłem. Myślałem, że to twoja kuruma.
No ja też. Ta NPC ukradli kurumeczek, pipi.
Pipi. <laughs>
Miał być nie
Nie, no nie, jedź tak. Cofaj, cofaj, cofaj. Jedź tak trochę daleko od niej.
O, drive mistrz.
Ała.
Ale żebym ja zrobił, o ja pierdzielę. Widzowie, ja to jestem chyba, nie wiem, drive mistrz, no.
<laughs> Dobra, jedź, jedź, jedź.
No tyle.
Dobrze, że nie było Dobrze, że nie było baby na posale.
Drive się tyle.
Jak ktoś wie, to też, że co mi chodzi na pan.
Jezu.
Dobrze, że tego...
Jedź!
Widzieliście to?
<laughs> Jedź, jedź. Tak daleko to nie. <laughs> O nie, my będziemy tam, gdzie są te lowridery pewnie.
Ale dobra.
Ale ty jesteś dobry.
Ej, ładnie silnik wygląda.
Powiem ci szczerze, ale...
Ano? Ej, wyobraźcie sobie widzowie, jakby ktoś tą maską dostał. Co odpadła. Widzowie, <laughs> my dalej za nim jedziemy. Się okaże, że gdzieś to, nie wiem, do domu Trevora będziemy musieli
Dokładnie.
To jest taka podróż dookoła świata.
tym T20 uciekać.
To jest taka podróż
Dokładnie, no.
No widzowie, patrzcie, my gdzieś stąd, nie wiem, gdzieś stąd jechaliśmy aż tutaj.
dookoła świata.
Patrzcie, on skręcił.
O, to tutaj.
Dobry skubany.
Zaraz pewnie będzie ta kryjówka, bo gdzieś tak fajnie zjeżdża.
Bany.
W ogóle fajna ten, uliczka fajna.
Dobrze.
O, widzę, ukradnij T20.
O?
Już jedź, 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 jedź. Nieważne, że się skapnie czy coś, jedź, jedź. Dobra, czekajcie. Nie, nie rób nic, nie rób nic, ja wysiądę. No nie, Dobra, strzelaj to też.
Strzelają.
Jezu!
Już nic nie zrobili.
No właśnie, jeszcze mówi, że leży kobieta.
No bo to trzeba wszystkie.
Jock, wysiadaj.
O, okej.
Dobra, czekajcie, ja biorę T20.
Ja mam opancerzony kurwy, by mi się nic nie stało.
Ale dobra, bierz to te 20.
Alan, weź tego swojego snajpę.
A te koła ma nice, widzowie.
O, daddy?
Juuu! Dobra, jedziemy.
Ono. No, jak ty?
O kurde, sorry.
Zły człowieku!
Nie pytajcie się, co tam się stało.
Dobra, jedź, człowiek.
Nie pytajcie, co się tutaj stanęło, bo to jest bardzo zła historia.
Rozjechał go. <laughs>
Rodzice mnie w domu.
Rozjechał, dokładnie. Dokładnie, widzicie? Ten pogrzeb.
Ej, tu kuruma se stała.
Ne?
A powinni do mnie strzelać z tej kurumy, a tam nikogo nie było.
Dobra.
A daleko masz tą swoją magazyn swój.
Dobra.
No jeju, hajs trzeba było zarobić jakoś.
No. No, tak samo jak ty przecież. Dobra.
Ale w sumie każdy tam ma, nawet Przemek Kaczek.
Znaczy w sumie też tą mam magazyn, ale... No tak, ale nieważne.
Ej, w sumie ja miałem 2 miliony, to sobie mogłem kupić gdzieś bliżej, ale w sumie wolałem ten, co?
Dobrze. Ej, Milan. Poczekaj. Gdzie ty jesteś?
Tutaj, 2 kilometry jeszcze mam. Aha, 2, 3 jeszcze.
A dobra, dobra, też. Ja się zapytam czegoś widzów. Kurde.
No to dawaj.
Napiszcie w komentarzu na przykład, kiedy macie urodziny na przykład, bo lekko jestem ciekawy. Pytanie stąd, że ja mam za niedługo urodziny i ci, którzy mają we wrześniu, pozdrawiam.
A którego masz?
14 września.
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
A teraz jest co?
Dokładnie. Teraz jest, o kurda, czerwiec, no.
To jest czerwiec.
Jaki czerwiec? Czekaj.
No czerwiec teraz jest.
Czerwiec. Widzę, więc to nagrywam w czerwcu.
Czerwiec, no. Prawda.
<laughs>
No prawda, nagrywam to w czerwcu, o Jezus.
Nagrywamy w czerwcu, wstawiamy w
Ej, to widzowie napiszcie mu wszystkiego najlepszego. <laughs> Nieważne, że to będzie za kilka miesięcy, ale...
Dziękuję. No.
Wstaw to dzień przed jego urodzinami.
<laughs> No dobra.
Film.
<laughs> Nie no, dzisiaj.
Wiecie co? Może jak już będziemy tak, wiecie, na przykład Po moich urodzinach to nagramy odcinek z moich urodzin jakby.
Live urodzinowy.
Po.
Live urodzinowy.
Dokładnie live urodzinowy.
Milan, kiedy masz urodziny?
<laughs> Ej, ja na odcinku dałam przybliżenie, na co się tak patrzyłam, że nic nie mówiłem, spoko?
Spoko.
Okej.
Ej, czekajcie, ej, gdzie Kukaczek tutaj jest?
O, Kukaczek dołączy na sesję.
Nie no, po co on tutaj?
What the hell? Chłopca, kurde, takie wbija się na chatę jak do siebie.
Ej, bo ja złą drogą pojechałem.
Widzowie, my zaraz ten. Za kilka sekund zobaczycie ten, kolejne auto, które będziemy kraść.
Będziemy kończyć. Znaczy, tak, to jest auto, dokładnie. Nie, no po prostu.
<laughs> Klasa wysoka! Stirling GT.
Jest wysoka! Stringi GTA, Stirling, sorry. Stringi GT, sorry.
Maria, nie.
Dobra, kolega chciał nam pomóc, ale nie mogliśmy dołączyć do jego, znaczy wejść do jego helikoptera, bo wziął go przez Securo. A my jesteśmy w innym Securo.
Tak.
Taki jeden problem.
No akurat, nie no, kolega akurat fajny. Tylko ten Milan nie by nie nam ten, jakby to powiedzieć. Bo koledze na przykład przed chwilą mi napisał przed chwilą, że ten, że nie chce on nagrywać jakby z nami.
O nie, ale zły kolega, nic nie.
Widzowie, przeczytajcie to, co kilka sekund się temu wam wyświetliło na ekranie.
Ale kukaczek za nami leci. On nam pomaga.
Tylko jakby co to pamiętajcie,
On nam Stirlinga ukradnie i będzie taka beka, nie? Znienawidzę go.
On nam stringi ukradnie, o nie.
<laughs>
pamiętajcie, Kukaczek to dobry kolega. Jakbyście go, dokładnie, jakbyście go
Dobry ziomal. On ci pomaga nam, on nas wspiera duchowo.
Nie no, jak on to ukradnie,
Wspiera nas duchowo, leci za nami.
to kurde go znienawidzę.
Nie jest w naszym Sekiro, on z nami nie nagrywa, ale z nami leci.
wspiera nas duchowo, ja pierdzielę.
Dobra, cicho tam, chodź.
O kurda, ale mam fazę przez to.
O Boże, jaki brzydki ten Stirling. Ale bierzemy.
O kurde, ej, to jest... O, to jest fajne.
Mamba, jak mamba to wygląda. To nie, suń się, suń się, suń się, szybko!
To jest mamba.
Usuń się, odsuń się, tu ma bombę! Tu ma bombę!
O co się mać? Szybko uciekaj. Jock, jedź sam.
Kurde, detonacja zaraz będzie. Nie! Kurde, nie!
Spędzaj się na maksa, nawet żeby dostał ten.
Nie mogę!
Jest pojazd, którym będzie A. Jechać Milan. Chodź Milan.
O, któremu wrywałem drzwi.
No dokładnie, chodź Milan.
<laughs> Łukaszek mi napisał XD. Dobra, daj mi to auto.
Chodź Milan, skacz.
Wsiadaj do tego. Wsiadaj do tego.
Akurat, widzowie, zrobiłem cięcie, bo nie chcecie zobaczyć jakiego ja, posłyszeć, jakiego ja rage'a zrobiłem.
Ej nie, ej nie, zaprośmy Kukaszka.
Zbieramy na nowe biurko.
Ej nie,
Wywalił go z jego auta własnego. <laughs> Co za łeb?
Zbieramy na nową rękę ogólnie.
Grejsan, cydranie, oddaj rower!
To nie rower.
Ale <laughs> daj wsiąść.
Nie strzelaj. Zostaw mnie.
Ej nie wiem.
<laughs> Zostaw mnie, skacz.
Czekaj, sobie zaznaczam biuro. Dobra, chodź.
Ej, nie wiem. Kurde.
Ziu! O.
No i do wody!
Zostawili mnie widzowie. Tacy przyjaciele.
<laughs>
Do wody! Dobra.
Widzowie.
Ej, nie wiem. Ej, dawaj, nie wiem, ja bym zaprosił Kukaszka chociażby family friendly content.
Dobra, zostawmy tego kukaczka w spokoju. On nie wytrzymuje psychicznie na razie.
Dobra, chodź. Ziu! Widzowie, ja umiem tym sterować.
No, słuchajcie, widzowie, za chwilę będzie skok do wody.
Ja to miałem tyle, ja tak długo to miałem. Miałem.
O kurde. No papa.
Opie, ja tu jestem, kurde, kaluch.
<laughs> Kaluch. Mówi drive.
Drive mistrz. Ziu, ziu.
Mów mi Jock mistrz.
Ten, kto ogląda Kalucha, to niech zostawi, kurde, łapkę w górę.
I takie się okaże, że nikt.
Zobaczymy, ile ten ludzi ogląda Kalucha.
To nie sponsoring, tyle przypominam.
No wiem, to nie jest oczywiście. Ja akurat... Kurde.
Ej, to może jakiś najpopularniejszy...
Ja żyję! <laughs> Widzowie. Noż kurde, standardowa, widzowie.
O, no to...
<laughs>
No, bardzo ciekawie się... No, zaczyna ta podróż.
Widzowie, może zrobimy tak, że po tym aucie robimy auta, które mamy po prostu w magazynie, bo...
Dokładnie.
No bo to tak długo będziemy robić, aż się świat skończy.
Co?
<laughs> Więc lepiej no. To, co przed chwilą powiedziałem.
Wiecie,
O, dobra.
To było takie fajne, ty to widziałeś, jechałeś, ja cię wyrzuciłem w jej.
na pasażera wskakuj!
Dobra, już. Widzowie, gdzie my to? O Boże.
Dobra, no, dobra, już ten. Witam widzów znów.
Ty się już widzisz któryś raz już dzisiaj.
No wiem.
Dawaj, dawaj stanta!
Jestem przyzwyczajony. Wiesz,
Kurde, jakby przodem wyleciał.
jak mam katar, no to wiesz.
Alan jest taki zapominalski trochę.
No prawda, ja jeszcze mam katar, to rip
Ja mu dzwonię, pytam się. Gramy, a on mówi, dobra, dołączam.
Alan.
Podłączam po 5 godzinach.
Rip Alan, jakby co.
To jest to? Jo!
Nie.
Ej, się okaże, że ty masz tutaj garaż i wjeżdżamy. <laughs>
Nie, tutaj nie mam w takim miejscu.
Ale się jakby tutaj było, nie? O, widzowie. Widzowie, dwie godziny później. <laughs>
No dokładnie. Już zostało.
Z nim się nie da.
Nie no, jak nie?
No już ci się fajczy ten pojazd, no.
To miało być memy.
Dymi ci się.
Ja jestem 800 metrów od celu.
Widzowie, dopiero co jesteśmy prawie przy celu, a ten to już poleciał. Gdzie to?
Patrzcie.
Jak to tu wybiło? Widzowie, on jedzie tak kilka minut, a patrzcie, co się dzieje z tą nadmaską, co tak se lata.
Czekajcie.
Takie czarne coś.
Ja chcę tylko powiedzieć, że ja jadę kurumą do tego celu, a oni jadą, skaczą i lecą scramjetem jednocześnie i oni są nie wiem ile od tego celu.
Scramjet.
No chłopie, bo on jeździć nie umie.
No jak to jest auto?
Ja jestem 100 metrów od tego celu.
A my 3 kilometry.
A, bo tam. Dobra, poczekaj. Jakie 3 km? Patrz, teraz za chwilę pan Paweł będzie skakał.
Czekaj tam na nas.
Nieważne.
Albo rób co chcesz. Mnie to obojętnie, tak to jest standardowa klasa.
Dobra, naparzam do nich.
Ale nie wybuchaj tego, bo będzie źle.
Naparzaj.
Nie wybucham, tylko naparzam do nich.
Po prostu weź. <laughs>
Poczekaj, patrz.
Widzowie, ja w ogóle miałam 2 razy w życiu taką sytuację, że była bomba. Tylko że ileś razy u kolegów.
Ja raz miałem taką sytuację.
To jest najgorsze, bo jak jeszcze dacie jakiś driftowóz, to jest najgorsze. Jeszcze jak jest małe miejsca, na przykład jak mieliśmy na Wildwood Hills. Czy tam gdzieś, no w okolicach, nie? Kurczę, nie wiem. Widzowie, to było gdzieś... No, powiedzmy Wildwood Hills.
No dokładnie.
Kurczę, my jedziemy tak krótko, a temu to już się dymi.
Dokładnie.
Czemu tak wysoki jest koszt naprawy? Co ty robisz z tym autem?
Nie, ja go takiego wziąłem. Jeszcze w ogóle nie walłem.
Dobra. Już co, pora odpalić drive mistrza.
Zobaczymy, czy w ogóle nie walłeś. Zobaczymy, ile razy walniesz. Ile razy podskoczy cena.
No jak będą do mnie ludzie strzelać, no to tak.
Dobra, weź rozwalaj tych gości.
Tu uciekaj jak najszybciej, bo ja tutaj walę bomby.
Ja pierdzielę, jakie to auto jest wolne.
Gdzie oni mają tego?
Dominator?
Ja wam powiem takie... Ja wam powiem tak, że ja mam takie wolne auto.
Nie.
No Jezu, jak ty jeździsz, że ty ci już cały dymi.
Chwila. Nieprawda!
Widzowie, weźcie, napiszcie w komentarzach, czy waszym zdaniem te auto się dymi, czy nie.
Oszustwo.
Bo moim zdaniem się dymi.
Widzowie, nie, to on się nie dymi, za dużo śmiejżelków.
On ma po prostu taki ekran. Taki rozmazany.
Za dużo śmiejżelków, ja mówię, no.
Marsjanków za dużo się najadł.
Kurde, walłeś już tyle razy. Walę, nie wiem, 2000 podskoczyło. Jakie 2200? Ale i tak to dużo.
Nie, bo strzelają do mnie. Nie strzelają do mnie.
No i? Ale wzrosła cena. Że ja za to płacę.
No bo strzelają do mnie, dlatego wzrosła cena, bo mam kulę.
Gdzie kule?
Niech mnie kule biją.
<laughs> Wybuchnie. Ja wam mówię.
A ja się nie będę zatrzymywać, lepiej. To nie.
Słuchajcie, oj, za chwilę mi się telewizor wyłączy. Dobra, jedziemy.
Ale drive mistrz.
Widzowie, ja wam mówię, że to jeszcze zanim dostarczymy te auto, to ono wybuchnie. Ten scramjet, ja wam mówię. To wybuchnie.
Które to moje? Co ja go wiozę? Czy ten scramjet?
Nie, scramjet! Ja wam mówię. Prędzej czy później to wybuchnie.
Bo tyle razy nie jechałem.
Nie, ja mam 700 metrów.
Tyle razy, ile pan Tadeusz ma stron.
Ale mi chodzi... Aha. No i tak to szybciej wybuchnie, chłopie. No cały ekran przez to. <laughs>
No nie zajeżdżaj mi drogi. No.
No, widzowie, coś wzrosło dużo cen, nie?
No bo strzelają do mnie, no. Nie walłem, serio, nie walłem o nic, tylko przez to, że do mnie strzelali.
O, ale byś zrobił stanta prawie.
Widzicie?
Możesz turbo?
Dostarczyłem jakby to.
Poczekaj. Poczekajcie, patrzcie!
Akurat.
Patrzcie, patrzcie.
No, powiedzmy, że zepsułeś. Siedzimy w podłodze.
Nieprawda. Nie, śmiejżelki kupiłem.
Ziu!
<laughs> No.
<laughs> O się.
<laughs> Milan,
<laughs> Popsuło się coś. Widzę, coś się popsuło.
napiszcie rip w komentarzach. Napiszcie rip.
Milion wypłata.
Napiszcie not rip Transit, żeby to Milan może
Widzę, coś wybuchło. O Jezu.
Milan może przy...
Nie damy bez ciebie, nie damy sobie rady.
Słuchajcie, świeca w komentarzach.
Widzowie, NPC mnie nie lubią, oni mnie rozjeżdżają.
Ja sobie teraz jadę śmiejżelka.
Nikogo w tej grze NPC to nie lubi.
O kurde, to była jednak konfietka.
No chłopca strzelił... A nie, ty zjadłeś.
Aha.
Ty cwaniaczku.
Śmiejżelka. Patrz, słuchajcie.
Ej, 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 Milan, mam do ciebie jedno pytanie. Ile mniej więcej oni wbijają u ciebie lajków na...
Nie wiem, mój rekord 56. Znaczy wasz rekord, widzowie, bo wy wbijacie.
No dokładnie.
Dobra, to teraz tak o.
Właśnie projekt wałkowy. W klub.
Czekajcie.
Właśnie, cicho! Ej, cicho, Jock.
Teraz tak o.
Jock, oddaj mikro i ogar. Chcę coś powiedzieć.
Dobra.
Widzowie, jak będzie pod tym filmem 20 lajków, to robimy kolejny odcinek z pojazdów eksportowych.
Ja no, szanujmy się.
A jak będzie 100 lajków, to Milan wali świecę.
Dokładnie, dokładnie.
<laughs> Sobie.
Dobra, słuchajcie, i teraz, jak słyszeliście przed chwilą.
Ja sobie biorę te 20. Nie, czekaj, to jest losowe. O, przepraszam.
Spoko, ale poczekajcie. Muszę wam coś powiedzieć, widzowie. Jak nie, słuchajcie, jak nie dobijecie 10, znaczy 100 łapek w górę, to kurde, jak dobijecie, to Milan będzie walić świecę i jeszcze może będzie daily. Może jakieś dwudniowe.
Cię coś wybuli.
No, dwudniowe daily.
Daily, o człowieku.
Dwudniowe daily.
Daily Milan? Daily Milan?
A jesteście... Ej, czekajcie, mam pytanie, czy wy jesteście w tym magazynie?
Tak, jesteśmy.
Tak.
Wszyscy?
Aha.
Nie, to mam pomysł, mam pomysł. 100 lajków Milan wali świecę, 200 lajków daily miesięczne.
O, dokładnie, miesięczny daily.
Miesięczny daily.
O, daily na miesiąc? O. No.
Dobra, robimy to.
I tak nie dobijam tego, więc no. Oni nie mają psychy, żeby dobić tyle, nie mają psychy.
Oj. S, mam te 20.
Ja mam jakiś Grotti Turismo R.
A ja mam jeszcze... Aha, ja akurat mam takiego jednego fajnego.
O, takie fajne.
Przepraszam.
Na zdrowie.
Dziękuję.
Zdrowie.
Na zdrowie.
Na zdrowie!
Dziękuję. O. Pora umierać.
<laughs> Widzowie, ja wiem, że to można byle jak i w ogóle wszystkiego nie trzeba, ale ja lubię.
Jezus Maria.
Dobra, już czekam.
Gdzie jest zielony?
Ja też.
Ja mogę. Gdzie auto?
Robił auto po minucie czekania.
Zrób się.
Cena od 1 do 10, 3.
Moje.
<laughs> O, pokaż Jock. Poczekajcie, ustawmy się tak.
<laughs> Tylko nie zbijcie w nic.
Myślałem, że to jest Milan tutaj, to auto, co podjechała ta babka tutaj.
<laughs> No jedziemy.
Dobra, ocencie auto.
Moje ocencie auto.
O, 2 na 10, takie mocne.
Widzowie, od 1 do 10.
Zapewne powiedzą jeden. Ale na lepsze.
<laughs> Takie nagle piszą Jock.
Ja mam auto lustro, ja mam auto lustro.
No.
Co, ty masz lustro?
No, ja mam lustro. Auto lustro. Patrz, przejedź, możesz się przejechać w moim aucie.
Tylko proszę nie zbijcie w nic, bo ja chcę hajs, bo ja nie mam hajsu.
Ja jak zbiję, to zbiję całe auto, bo ja mam auto lustro.
Czemu w ogóle mi pokazuje, ile mam pieniędzy? Nie powinno.
Ty nie masz pieniędzy.
To wezmę, muszę klikać dolnej strzałki, żeby się zobaczyli.
Ty jesteś żulem.
Czemu nas mafia nie goni XD?
Nie wiem.
Znaczy to na plus, ale...
Dobrze idzie, bo nikt nic nie zbił. Nie zbił. Nic.
No ja w korku stoję.
Co ty? O Jezus.
Iuuu.
Ja boję, że teraz w coś przywalę i się na mnie rozedrze.
<laughs> To patrz, ile ja
Miałem już...
Takiego niebieskiego tira, który jedzie przede mną 2 na godzinę.
zwaliłem. 62 dolary straciliśmy przeze mnie.
Miałem tylko... Tylko kurde 62 dolary.
Ja się boję, że zaraz walnę w niebieskiego tira, który jedzie przede mną 2 na godzinę.
Dawaj, my już jesteśmy...
Kurde, źle pojechałem. Nie, dobrze pojechałem.
My już mamy kilometr.
Nie zbij we mnie, bo będzie <clears throat> dwa razy minus.
Ja mam 2 kilometry.
U mnie i u ciebie minus będzie.
Ja mam 2 kilometry, bo jest...
Ty!
Chodź w ogóle, ej, kogo czek dalej?
Cześć, walłem w samochód i to nie zaliczyło, nice.
Nice.
Ma.
Silna
Zaliczyło komuś, kto ma minus 124?
I...
O, Milan!
Kurde, się zapatrzyłem.
Milan!
Gdzie ty pojechałeś, Milan, Jezus?
Jak ja mam kilometr 500 jeszcze.
Nie wiem, my we dwójkę z Jackiem mamy 0.
Ja mam 700.
Milan jedyna jest tutaj gwiazda show biznesu. Ma tylko 102, 124.
No to jest gwiazda, zobacz, nie widziałeś, ile on ma subskrypcji?
<laughs> Nie widziałem ile.
Iu.
Nie, no oni stoją na drodze, taranują mi drogę. Kilometr mam do celu
Jeju.
O, dobra.
jeszcze.
Dobra, ja już dostarczyłem.
Dobra, dziękuję za hajs. Ziu i w płot na koniec. Ziu. Ciekawe, komu dam kluczyki.
Ja mam 700 metrów.
O, tam idzie miły pan.
Ja mam 700 metrów.
Jak se pojechał. I widzowie, chłopiec zadowolony.
Ale przyspieszyłem, uwaga, o kurde, ale przyspieszyłem.
No bo...
Zaraz coś walnę.
O, coś Milan.
No, cześć, cześć.
Poczekajcie, patrzcie. Poczekajcie, schowajmy się tutaj za krzak.
Chodź tu! Chodź tu!
Patrzcie. Młody zawodnik właśnie jedzie swoim autem.
Ziu.
Dobrze jedzie, dobrze jedzie! No i nie trafia!
Ha, zero! A Milan zepsuł auto. Tylko on.
<laughs>
<laughs> Milan.
Dobra, widzowie, chyba już kończymy odcineczek, nie?
Jedyny w swoim rodzaju Milan.
Dokładnie.
No jak wam się podobało, to zostawcie lajka, suba z dzwonem.
Oni kończą, ja też kończę ze swoim życiem.
No.
Dobra.
Ej, nagraj to, Milan.
Pa.
Milan, nagraj to.
Do następnego.
No co? Dobra, to do zobaczenia na kolejnych live odcinkach. Trzymajcie się i cześć.
Siema.
Pa, siema, siema, do następnego.
Siema.
Siema.
Elo.